To nie ma tak, że najlepszym momentem do operacji jest jakiś tam wiek. Najlepszym momentem jest wtedy, kiedy pacjentka jest zdrowa, kiedy jest szansa na sensowną poprawę i kiedy nie ma dużych, dużego ryzyka związanego z operacją. Wiele zależy od kształtu twarzy, bo najbardziej widoczny efekt jest na takich twarzach, które są szczupłe i mają owalny, pociągły wygląd. Dlaczego? Dlatego, że wtedy jakby decydującym czynnikiem, tym, który powoduje, że twarz jest odbierana jako twarz starsza, jest de facto nadmiar skóry. I ułożenie tej skóry, operacja jest oczywiście bardziej skomplikowana, ale jakby z punktu widzenia pacjentki najważniejsze jest to, co jest na wierzchu, czyli jak potem to wygląda owal twarzy i skóra, to ułożenie takiej skóry, ułożenie tkanek, ich napięcie na owalu twarzy jest dużo łatwiejsze niż wtedy, kiedy twarz jest szeroka, z szerokimi kątami żuchw-, żuchwowymi i wtedy ten efekt operacji również będzie mniej widoczny, nie z powodu mniejszej biegłości operatora, tylko z powodu, nazwijmy to, mniej dogodnej do operacji twarzy. Również częstym pytaniem jest, ile to lat mi odejmie. W takim potocznym rozumieniu, w potocznym odbiorze, czy może czymś, co się bardzo utarło w wyobraźni pacjentek, to jest to, że dobrze zrobiona operacja odejmuje z wyglądu dziesięć lat. Otóż z punktu widzenia takiego uczciwej prawdy mówionej pacjentkom jest tak, że pacjentka po operacji powinna wyglądać dobrze lub bardzo dobrze jak na swój wiek. To w wielu przypadkach może oznaczać nawet więcej jak dziesięć lat, bo jeśli pacjentka jak na swój wiek wygląda, no nie można powiedzieć, że bardzo dobrze, bo jest to pacjentka pięćdziesięcioparoletnia, no to owszem, po operacji można powiedzieć, że to zabrało od wyglądu dziesięć czy piętnaście lat. Natomiast e, jeśli to nie jest aż tak przed operacją aż tak bardzo widoczne te cechy starzenia, to oczywiście i efekt będzie mniej widoczny, w związku z czym uczciwie należy przyjąć, że po operacji wygląda się młodo jak na swój wiek i oczywiście chodzi też o to, żeby ten wygląd był naturalny. W związku z czym takie mm, ścisłe powiedzenie, a ile mi to odejmie, nie ma większego sensu, bo de facto celem operacji jest znacząca poprawa wyglądu, odmłodzenie z pozostawieniem naturalnego wyglądu, naturalnego odbioru w oczach innych.